Artysto, czy droga od kreacji do sprzedaży dzieła sztuki musi być taka żmudna i męcząca? Liczba zadań związanych z tym procesem może być przytłaczająca. Rozumiemy, jak się czujesz. Właśnie dlatego stworzyliśmy ArtSaas, wirtualnego art managera, który będzie Cię wspierał na każdym etapie Twojej pracy. Czym jest ArtSaas? To strona internetowa z zestawem narzędzi, które pozwolą Ci zaoszczędzić czas na wielu zadaniach, a Ty będziesz mógł robić to, co kochasz najbardziej. Zobacz, to jest wirtualne zaplecze, w którym tworzysz katalog wszystkich swoich prac, nadajesz im statusy, generujesz wydruki i kody Q R. Chcesz opublikować pracę na stronie W W W? Nic prostszego. Potrzebujesz do tego jednego kliknięcia. Dzięki formularzowi kontaktowemu Twoi odbiorcy będą mogli łatwo zapytać o dzieło, a nawet od razu dokonać zakupu w sklepie online. Przejdźmy do kreatora ofert, który realnie zwiększy szanse sprzedaży Twoich dzieł sztuki. Tutaj w ciągu kilku minut wygenerujesz profesjonalne portfolio lub ofertę dzieł sztuki. Możesz wysłać ją do kolekcjonera w formie spersonalizowanego linku za pomocą e-maila, S M S a lub Messengera. Teraz kolekcjoner klika w link, który przenosi go do jego prywatnej strony. Koniec z załączaniem zdjęć prac, żmudnymi opisami, ciężkimi wiadomościami i plikami P D F. Nieważne, czy klient kupił pracę, czy nie, zapisz go w swojej bazie kontaktów. Dzięki niej szybko odnajdziesz klientów po zainteresowaniach i zbudujesz trwałe i wartościowe relacje z kolekcjonerami, galeriami oraz instytucjami kultury. A co z promocją i marketingiem? Promuj swoją twórczość dzięki opcjom aktualności i wystawy online. Do każdego wpisu możesz dodać pełny katalog prac, opisy kuratorskie, filmy oraz fotorelacje z wydarzeń. Buduj swoją markę artystyczną i pokaż swoją twórczość kolekcjonerom i galeriom sztuki. Pamiętaj, dzięki połączeniu strony internetowej z wirtualnym zapleczem pracę wykonujesz tylko raz. Z ArtSaas możesz cieszyć się intuicyjną i prostą w obsłudze stroną internetową. Dzięki szablonom dostosowanym do prezentacji sztuki stworzymy dla Ciebie spersonalizowany, profesjonalny wizerunek w sieci. Uwolnij swój czas i pokaż swoją twórczość światu, a ArtSaas zapewni Ci stałe wsparcie techniczne. Obawiasz się, że ArtSaas jest bardzo drogi? Nie martw się! Wirtualny Art Manager jest dostępny w przystępnych planach abonamentowych. Skontaktuj się z nami i poznaj możliwości ArtSaas na krótkim spotkaniu online. Zobaczysz, jakie to proste.